Mnie na stojaka!
Magda, nie kombinuj.
A!
Nie kombinuj.
Aśka!
No i masz. Magda? Magda? Magda, słyszysz mnie? No i co ja teraz muszę zrobić? Chodźcie tu do mnie trochę bliżej. Co ja teraz powinnam zrobić? Kurs pierwszej pomocy to ja kiedyś robiłam! Ale może zadzwonimy na pogotowie. Dobra, dzwonimy. Jaki jest numer na pogotowie? dziewięć dziewięć dziewięć, ale słuchajcie, dwa kroczki do tyłu, żeby tak Magdę trochę odsłonić. Dzwonię na pogotowie, halo!
Pogotowie ratunkowe, dyspozytor czterdzieści trzydzieści sześć, słucham.
E, dzień dobry, proszę panią, proszę panią, bo tutaj jest tragedia straszna, no ja nie wiem, co ja mam zrobić.
Spokojnie, kochanie, spokojnie, dziecko. Powiedz mi, powiedz, spokojnie, co się stało?
Ale jak stało się to, że Magda, która nie jeździła lata całe na rowerze, wsiadła na ten rower, no i ona teraz leży, bo jak grzmot jeden z jasnego nieba, to spadła na tą ziemię.
Dobrze, powiedz mi teraz, gdzie jesteś?
Jestem w Bielsku Białej, na ulicy Emilii Plater czternaście, więc do pogotowia jest rzut beretem.
Na jakiej ulicy? Dobrze, powiedz mi, ile masz lat?
trzynaście.
A jest ktoś z tobą dorosły?
Nie, sama jestem. Z Magdą, która leży i się nie odzywa.
Dobrze, powiedz mi. Dobrze, powiedz mi, y... Magda się rusza? Rozmawia z tobą?
Nie, nie odzywa się do mnie i się nie rusza. Ja nie wiem, czy ona żyje.
A oddycha?
A jak mam to sprawdzić?
Sprawdź. Przyłóż policzek do jej ust i odchyl głowę do tyłu.
Odchylam głowę do tyłu, dobra.
I przyłóż policzek do ust i nosa.
Dobra. Widzę, że się jej brzuch unosi, to chyba dobrze.
Policz do, policz do dziesięciu.
Halo? Jeden, dwa, trzy, a to niech pani liczy do dziesięciu, bo to za dużo.
I licz oddechy.
Czy...
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Pięć razy się jej brzuch uniósł do góry.
To bardzo dobrze.
Czy ja coś z nią muszę zrobić? Czy ta karetka już jedzie?
Nie.
No proszę panią.
Już karetkę wysyłam.
Już wysyła pani karetkę. A czy ja muszę z nią coś robić, czy ona ma tak leżeć?
Powiedz mi, powiedz mi, czy widzisz jakieś y, różnice w wyglądzie nóg, rąk?
Znaczy ona ma jakoś dziwnie nogę ułożoną prawą i jakoś...
To nie ruszaj jej.
Dobrze, i jakoś dziwnie ułożoną rękę prawą.
Dobrze, Asiu, nie ruszaj tych rąk.
I, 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 i wie pani co, bo ona to jechała bez kasku.
No to. Dobrze, rozumiem.
Jedzie karetka? Jedzie?
Jedzie. Ju, już wezwałam karetkę, już do was jedzie.
Dobrze, to ja czekam. Dobrze, to ja czekam. Jedzie, odsuwamy się, odsuwamy się, robimy przejście dla ratowników. Odsuwamy się, odsuwamy się na boczki. Świetnie.
Odsuńmy się jeszcze troszkę.
Dobrze, Asiu. Ma... Poczekaj, Asiu, na ratowników, nie odchodź od Magdy.
Nie odchodzę.
Tak?
O, przyjechali już, to chyba się możemy rozłączyć.
Jeżeli nie... Pocze- poczekajmy jeszcze chwilkę, jeżeli ratownictwo podejdzie.
Dzień dobry, o jest zespół, jest. Dzień dobry.
Dobrze, dziękuję Ci bardzo, Asiu, byłaś bardzo dzielna, wykonałaś kawał dobrej roboty. Po...
Dziękuję.
Przekazuję się w rękach ratowników.
Ona jechała na tym rowerze, wie, wie pan, o nie wiem, rower zabrali, jeszcze rower ukradli. No jechała i ona, widzi pan, ona jest bez kasku. I jak jechała, tak zrobiła fikła takiego, fikła do góry nogami. No i teraz leży i ja nie wiem, co z nią zrobić. I ona ma tak prawą nogę strasznie krzywo i prawy nadgarstek strasznie krzywo.
O.
Czy ja jestem jeszcze potrzebna?
A, noga.
Proszę pana, czy ja jeszcze jestem potrzebna? Dobrze, ja się zajmę dziećmi, ale to proszę Magdę uratować, bo ona jest mi niezbędna.
Tak. Ale mnie strasznie boli, boli mnie głowa.
To jest bardzo ważne dla was zadanie. Musicie dobrze obserwować, co robią ratownicy i jakich rzeczy i sprzętu używają.
O. Tak.
Patrzcie dobrze, czego używa ratownik. Przy Magdzie teraz klęczy Dagmara i klęczy Dominik. A kierowcą karetki, ratownikiem medycznym jest Janek, który jak widzicie za naszymi plecami już rozkłada nosze.
To nie jest. Ona oddycha. A ja myślę, że jednak ona specjalnie zahamowała i
Dobrze, że wiesz, gdzie jest rower. Popatrzcie. Ja myślę, o świetnie, mamy małych, młodych ratowników. Ekstra.
Strasznie mnie boli ta noga.
Nie wywracasz się na rowerze? Ale widzicie, ja mówiłam Magdzie, żeby nie jeździła na tym rowerze. Może ona już jest za stara na to, żeby jeździć na rowerze, ale mnie nie słucha.
To może niech potrenuje.
Co mi pan podpina do palca?
Że pani niech może potrenuje.
Czujnik ze światełkiem?
Magda, nie idź w stronę światła.
Rękawek? To jak to sprawdza serduszko? Jak to jest rękawek na ręce? Pan wie, gdzie ja mam serce? Aha.
Jezu, żyję. Słyszę moje serce. Ściska mi rękę, halo.
Ładnie. I to jest taką.
Już nie.
Nie naukowcem podów.
Dzieciaki, myślicie, że oni mi pomogą?
Tak!
To jest taka specjalna folia, że jak kogoś położymy na taką folię, żeby nie było mu zimno.
Padło tutaj pytanie, co to jest to żółte coś. Tutaj Janek wyjaśnia, że jest to deska, która jest zabezpieczona specjalną folią, na którą kładzie się poszkodowanego, żeby nie było zimno od podłoża.
Uwaga, bo potrzebujemy troszkę miejsca.
Znacie tą folię na pewno, to jest taka folia bąbelkowa. Ona, ona świetnie izoluje ciepło.
Ja znam bąbelkową. Przepraszam, nie wiem, czy to ważne, ale łazi coś po mnie. Po prawej ręce. Ręce, nie nodze.
To było odważne.
Nogę jej zawiązują buza.
A co jest z moją nogą? Jak nic.
Czy Magda złamała nogę?
Nie.
A skąd wy wiecie to, że nie?
No nie.
Ja myślę, Magda, że ty musisz jechać do takiego specjalnego fotografa, wiesz? Ale to nie jest taki fotograf, do którego będziesz mówiła czekolada, marmolada, bułeczki i marszal, tylko taka, gdzie wystawisz nogę.
Ja nie mam makijażu. Nogę do zdjęcia?
No tak, bo oni muszą twoje kości zobaczyć na tym zdjęciu.
Prześwietlenie!
Prześwietlenie mi zrobią?
Tak.
Nie mają wyboru.
Mam usiąść? Czy ja mam usiąść?
Uwaga, nie, uwaga dzieciaki.
Mrówka, bo dziękuję, kochanie.
Dobra, uwaga, bo Magdę chyba wywiozą. I co ja teraz bez niej zrobię?
Że gdzie mnie wywiozą?
No do szpitala cię wywiozą. No pięknie, żeś załatwiła mnie dzisiaj na dniach otwartych.
Jesteście tego pewni? Oni mnie podnoszą, Boże, w dziesiątkę.
I raz, dwa, trzy, hop!
O. Uważaj na nadgarstek.
Magda, noga ważniejsza, na nogach skaczesz.
A co? Rączka też boli?
Mówiłam.
O nie, ręka też boli.
A to rękę może w karetce?
Dobrze, dobrze, tak też zrobimy.
To ona tak naprawdę stanie.
Patrzcie, dobrze.
Kto pani Magdzie zepnie nogi?
Ja!
Dlaczego oni spinają mi nogi?
Padło pytanie, jest i odpowiedź. Dominik odpowiada, żeby pani nie wypadła. Na specjalnych pasach do deski przypina się poszkodowanego, żeby w czasie transportu był odpowiednio zabezpieczony i na tej desce nie jeździł.
Wy budujecie jakimiś klockami?
Kto lubi Lego?
<laughs>
Uwaga, teraz.
Uwaga, robimy przejście tutaj do noszy. Ostrożnie, raz, dwa, w prawo, lewo.
Matko droga.
Proszę przejście, bardzo dziękuję. Magda, patrz jak ja ci tutaj szpaler robię normalnie, jak gwiazda. Jesteś większą gwiazdą niż Marszal teraz. Dwa kroczki do tyłu, uwaga, jeszcze tutaj, chodźmy, troszkę się przesuniemy.
O. Co?
Uwaga, bo Magda lata, lata, gada, pełny serwis.
Gdzie ja idę? Gdzie ja idę? Dzieciaki, nie oddawajcie mnie tak. Ja z wami tańczyłam.
Jest rower!
Jezus Maria. Upadam.
Nie? Upadły anioł to ty jesteś, ale nie dzisiaj.
Dzieciaki, czy oni mi pomogą?
<laughs> Magda, nie stresuj dzieci, wstawaj.
Nie mam jak, nawet jakbym chciała. Nie mam jak. Żartowałam! <laughs> Proszę mnie wypuścić, zioła.
Słuchajcie, oczywiście to wszystko, co tutaj się stało, to są żarty i scenka symulowana dla was, żebyście zobaczyli.
<laughs> O, jak moje ciśnienie? <laughs> To moje serce! A co mam z tym tańczyć teraz? Ja mam coś... Kto mi to tak ładnie zawijał? Proszę tu pokazać. Wy? I wy to tak potraficie? O rany.
Słuchajcie, brawa dla ratowników, to po pierwsze.
O, dziękuję.
Brawa dla Magdy, że była bardzo dzielna. I uwaga, największe brawa dla was wszystkich, którzy żeście dopytywali i pomagali ratownikom.
Żyję.
Brawa, nie słyszę!
Brawo! Wszyscy w całości. Ale wiecie co, jak upadnę z tego roweru, to się nie będę już tak stresować. A jak wy będziecie dzieciaki w pobliżu, to też będę wiedziała, że mi pomożecie. I wy byście to tak wszystko już sami zrobili? Tak?
Czekajcie, boście mnie tu zahaczyli. Bardzo dziękuję za uratowanie mojego życia. Okej, uwaga, wstaję. <laughs> Zobaczymy, czy mnie naprawdę noga nie boli. O, dobrze. Dzieciaczki. Eee, zapraszam pod scenę, bo mam dla was e, taki krótki komunikat. Pod scenę. Ja już wracam na scenę w całości bez roweru.